Po prostu w gminie. Co? Bardzo dobrze? Co pani powiedziała? Bardzo dobrze?
Wie pan co? Może pan przestać mnie nagrywać, bo nie wyrażam zgody na nagrywanie.
Panie inspektor, jest obecnie układany asfalt na daremne po prostu.
Ale pan mi nie musi budowy pilnować, ja wiem, co się na moich budowach dzieje.
Pani wie, co się na pani budowach dzieje? Na pewno pani wie? Jest pani pewna tego? Mam pytanie do pani. Czy pani wie, co się u pani na budowie dzieje?
Dobra, dzięki.
Czy pani wie, co się u pani na budowie dzieje?
Nie wyrażam zgody na nagrywanie ani głosu, ani twarzy.
Proszę pani, pani jest pani osobą publiczną.
No niestety nie.
No niestety tak. To są jaja. Dzień dobry, po raz drugi. Pani inspektor jest na obiekcie i chciałbym się po prostu dowiedzieć, czy pan zareaguje. Czy pan już zareagował? Panie wicewójcie?
Nie, nie wiem, nie wiem, że ona jest na obiekcie.
Jest, bo teraz ją widziałem i powiedziała, że wie, co się dzieje na jej budowach.
Aha.
Mam to nagrane. Czy pan reagował u niej, czy nie?
No jeszcze nie, bo dopiero od pana słyszę, że jest na urzędzie.
A telefonicznie pan reagował, czy nie?
Próbowałem dzwonić, nie zadzwoniłem do niej.
Czyli pozwalacie po prostu na taką jakość, tak?
Nie, nie pozwalamy.
Wykonywanych, no ale to się dzieje teraz. Drobut w dalszym części po prostu wykonuje tą drogę. Firma.
No dobrze, no dziękuję za informację, jest na obiekcie, zaraz, zaraz będę interweniował w tym temacie.
No to chcę zobaczyć, jak państwo zareagujecie, no panie wicewójcie.
Na pewno nie będę, nie będę przed kamerą czy na, dla, przy publiczności reagował.
A pan nie musi dla lansu, pan musi z obowiązku. To jest różnica.
No. Dobrze. Dobrze, pozwól, niech pan pozwoli skończyć, zaraz chwilę.
Pytanie, ponieważ czy dostaliście jakąś fakturkę?
Nie odpowiem panu, że to jest prawda, bo to...
Bo anonimowo po prostu wysłaliśmy, nie dostaliście żadnej fakturki.
Nie. Nie, żadnej faktury nie było w temacie.
Żadnej faktury na, na projekt nie było?
Nie. Nie.
Jest pan tego pewien?
Jestem pewien, że nie było.
Czyli dzisiaj pan oświadczy, dzisiaj jest dwudziesty ósmy, szanowna panie, który dzisiaj jest może...
Dobrze, panie, panie, panie Krzewicki, no.
Ale jeszcze nie, ale to do prokuratury będzie, wie pan co, to musi być udokumentowane, bo prokuratura się tym będzie zajmowała. Pan twierdzi, pan, pan twierdzi, Że, się, że na faktura po prostu nie doszła, a ja dostaję od anonimowego po prostu informatora, wystawił fakturę i że jest wykonana po prostu jakaś droga na projekcie, który nie został zapłacony, że jako gmina wykonaliście po prostu, a zrobiliście na niej przetarg i no chcę to wyjaśnić.
No to niech się zajmuje, jak pan chce, jak sam, jak chce pan. Że co, że wystawił fakturę?
Jeżeli to jest prawda, no to to musi wjechać policja, prokurator, bo to jest kradzież. Prawa autorskie, wie pan, to jest poważne przestępstwo. Prawa za, zamówienia publiczne i te wszystkie rzeczy.
Zgadza się. Zgadza się.
No to czy, czy takie coś było, czy nie? Chciałbym po prostu, żeby pan mi powiedział.
Takie pismo zostało złożone.
Jakie pismo?
Takie od, od, od jednego z projektantów.
Czyli jest to prawda w takim bądź razie, że wy...
Nie jest pra prawda, że, że to, co pan twierdzi, takie pismo zostało złożone, w tej chwili jest to sprawdzane.
Czyli jest dokumentowany, jest dokumentacja taka, czyli to pogłoska jest dobra, tak? Że ktoś złożył takie pismo.
Że pismo takie złożone, tak, potwierdzę, takie pismo wpłynęło.
A czy na tym projekcie została wykonana droga po prostu, czy nie?
Ale to panu nie odpowiem, nie wiem, czy to jest według tego projektu u pana została wykonana, nie zapłacona, to tego panu na dziś nie odpowiem, nie?
No to wie pan co, od... No ale, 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 ale byłem tam, byłem tam i droga jest zrobiona. No to no przecież nie musi mnie pan robić za idiotę, bo droga jest zrobiona.
Nie robię pana za idiotę. Nie wiem w tej chwili, czy na to ten pan dostał pieniądze, czy nie dostał.
Czy nie wiem?
Wystawiał fakturę, nie został zapłacony. Na, w tej chwili panu nie odpowiem tego.
Okej, dziękuję serdecznie.